Do wygrania macie dziesięć gloków za ponad sześćdziesiąt złotych. Lajkuj, subuj, komentuj i używaj kodu MIECZYK. Wyniki osiemnastego sierpnia na live'ie o godzinie dziewiętnastej.
Na samym początku losujemy sobie zwycięzcę z poprzedniego odcinka. Ja tutaj na drugim monitorze wybrałem zwycięzcę, no i jest to Jakub Jabłonka. Gratuluję. Ja również tutaj lubię bekon, salami i rukole, także pozdrawiam.
Jeśli interesuje Cię szybka i bezpieczna wymiana lub kupno skinów, zapraszam Cię na Pirate Swap. Z kodem MIECZYK dostajecie trzydzieści pięć procent bonusu do wpłaty.
No i oczywiście lecimy na C S G O Skinsa. Dzisiaj sobie troszeczkę zmieniłem ustawienia, także mam nadzieję, że będzie tutaj lepiej wszystko widać. Zrobimy sobie od tysiąca sześciuset złotych do jakiejś epickiej kosy, ale dawno nie otwieraliśmy sobie daily case'a, e, także ja wam również to polecam. Możecie codziennie sobie otworzyć taką skrzyneczkę. No i oczywiście już wam pokazuję prezenty dla wpłacających z moim kodem. Także jeśli chcecie zgarnąć tutaj kosę, tutaj nowe rękawiczki, jakiś Radiation Hazard, to sporo skinów jest. Tutaj Bob Marley oczywiście ostatnie zwycięstwa, e, zwycięzca. Tutaj klikacie plusik, wpisujecie kod MIECZYK, no i oczywiście otrzymujecie dziesięć procent do każdej wpłaty. Także powodzonka. E, przy wpłacie możecie otrzymać te wszystkie skiny. Im więcej wpłacacie, tym większe szanse są, ale oczywiście trzeba grać z głową. No i jest to strona dla osób pełnoletnich. E, dobra, polecimy sobie tutaj oczywiście od razu na Case Battle. Nie wiem, czemu mi tutaj wyskakuje jakiś, e, krzyżyk, ale dobra, już to jest usunięte. No i wlatujemy sobie tutaj może na Jester Mode. Trochę za dużo tych skrzynek. E, usuniemy sobie tutaj, e, przynajmniej żeby było po dwa właśnie takie Jester Mody. Damy sobie tą bitwę na trybie standardowym. No i myślę, że e, zrobimy sobie dzisiaj no przepotężną koskę. Zaraz wlatujemy na grubo, no i dodajemy sobie od razu knife case'a na dwie osoby na trybie standardowym. Także kto nie ryzykuje szampana, ten... Nie, kto nie ryzykuje, ten szampana nie pije. Takie jest tutaj nasze powiedzenie, no i ciekawe, czy dzisiaj się sprawdzi. Wychodzimy delikatnie na prowadzenie, ale już tutaj anonimowy ziomek przejmuje to. Nieduże różnice, no bo mamy tylko trzy złote, Anonymous ma siedem, no i boty mieli dwójaka, <laughs> także no nie najlepiej te Jester Mode dzisiaj oddają, ale oczywiście trzeba rozkręcić maszynę losującą. Na samym początku no nie będzie tutaj, myślę, że tak super sypało, aczkolwiek zobaczymy, co ten C S G O Skins ma dla nas. No i w końcu jest jakaś droższa naklejka. Dzięki tej naklejce wychodzimy na pierwsze miejsce, no i wygrywamy tą bitwę. Niestety profitu tutaj nie zrobiliśmy, jest to nawet strata dwunastu złotych, ale przynajmniej bitwa tutaj się zwróciła, także jest ok. Tutaj kurczę, no osiem razy surprise, znaczy pięć razy surprise party case, dwa razy summer case. No mógł ziomuś tutaj poulepszyć po prostu te jedne skrzynki. Czekajcie, ja tutaj może sobie delikatnie zmniejszę tutaj intensywność tego niebieskiego, no bo jednak widzę teraz na kamerce, że trochę słabo to wygląda, ale dobra, trudno. Jakoś przeżyjecie jeden filmik, no to może być, może mo-, mogę w ogóle wyłączyć kamerkę, możecie mi napisać, czy wolicie odcinki z kamerą, czy odcinki bez kamery. Macie porównanie na X-Tomim, no i macie tutaj również porównanie.
E, coś tam będziemy kombinować z montażem, także mam nadzieję, że już niedługo będzie tutaj dużo więcej widzów, no bo będę się uczył właśnie chyba montować. Myślę, że to pomoże, e, żeby was tutaj więcej przyciągnąć. No i oczywiście będą same skiny za ponad cztery dolary, także ponad szesnaście złotych będzie tutaj rozdawane co odcinek. No i mam nadzieję, że to również was przyciągnie. E, tutaj kurczę musimy chyba sami zrobić bitwę, tak jak mówiłem, na dwie osoby. E, tryb standardowy lecimy z Knife Case'em, albo nie, Luxurious Case plus Radiation Case. E, jest to równowartość praktycznie tutaj kosy. Tutaj o, cena spadła nawet do siedmiuset pięćdziesięciu sześciu złotych właśnie tego Knife Case'a, ale my tutaj lecimy na samym początku z Radiation Case'em, no i Luxurious Case'em. E, tutaj jakiś ziomuś czy tam kobieta z Turcji do nas <laughs> dołączyła, ale wysuwamy się na prowadzenie, no i kurczę, no Radiation Case daje tutaj... Pff, co to kurde ma być? No takie P dwieście pięćdziesiąt jest warte sześćset złotych, no nie wierzę w to. Naprawdę w to nie wierzę. No ale dobra, robimy kolejną bitwę. Jest to również tryb standardowy, tym razem wybierzemy sobie Knife Case'a, może to będzie prostszy po prostu sposób na zarobek. Nie będziemy się cackać, tylko wlatujemy na grubo. No i znowu, kurczę, no znowu ta sama osoba. Ja tutaj chciałem już zagrać sobie z botem, żeby lepiej to wyszło, aczkolwiek czekajcie, mamy chyba droższą koskę. Dokładnie tak, ale zobaczcie, jak te ceny z kosek spadły. Wcześniej taki Good Knife Lore był warty przynajmniej tysiąc sto złotych, taki Autotronic również, myślę, że ponad tysiaczka. No teraz to fajnie zleciało, także myślę, że jest to dobry moment właśnie na kupienie koski, jeśli ktoś jeszcze nie ma. No ale wiadomo, może się to wszystko zaraz zmienić, może wszystko urosnąć albo wszystko spadnąć, także to jest oczywiście ryzyko. E, tutaj no kolejna bitwa wygrana, U W, U W Boi tutaj kurczę e, ucieszony, ale my tam nie będziemy się do niego cieszyć. No i tym razem wlatujemy sobie na Underdogu e, Gemstone Case'ik. Nie będziemy ciągle brali trybów klasycznych, no bo oczywiście czasem trzeba zamieszać, czasem tutaj może coś innego wyjść, tak jak na przykład teraz z botem i samo bierzemy sobie underdoga. Ostatnio mówiliśmy, żeby go nie brać już na tych underdogach, no i to się sprawdziło. Ja pierdzielę, no nie mogę, naprawdę ten bot Isamu jest teraz tragiczny. Bot Isamu jest teraz naprawdę, no masakryczny, masakra jest, kurde. Dobra, spróbujemy się odbić jeszcze tutaj na Jester Mode'ach, zaraz lecimy sobie jeszcze na Charmsy. No bo tamte skrzynki są po cztery dychy, coś takiego, a można naprawdę sporo z nich zgarnąć, tak jak teraz zgarniamy profit czterokrotny. No i dzięki temu możemy sobie wbić jeszcze na Agent Case'a na trzy osoby. Agent Case, kurczę, no ten underdog mi się tutaj nie podoba. Nie wiem czemu, ale wcześniej dużo bardziej mi się działy wszystkie bitwy praktycznie na underdogach. Teraz jakoś zmieniłem, de- no zobaczcie, no zobaczcie, dlaczego zmieniłem zdanie. Nie wiem, o co chodzi, ale teraz zaczęło mi dużo lepiej sypać po prostu na trybie klasycznym. E, dobra.
Robimy sobie jeszcze tutaj bitwę na trzy osoby w trybie klasycznym właśnie. Wrzucimy sobie Small Armsy, Charmsy, kurczę, tutaj ciężko nawet wymówić tę nazwę, ale dobra. Po dwie sztuki, no i tutaj na trzy osoby myślę, że i tak to będzie wystarczająca bitwa za sto sześćdziesiąt trzy złote. Później, jeśli to nam nie siądzie, to po prostu polecimy na grubo, no bo w poprzednim odcinku zarobiliśmy sobie tyle, że będziemy mieli jeszcze przynajmniej na cztery pięć odcinków. Była to kosa za dwadzieścia cztery tysiące Gamma Doppler, także zapraszam, jeśli ktoś nie widział, no to polecam sobie zobaczyć ten odcinek, no bo dawno nam tak C S G O Skins nie oddawało, tak jak teraz daje nam, kurczę, no nie jest to chyba najlepszy Charms, no bo najlepszy Charms właśnie jest najdroższy i kosztuje dwieście pięćdziesiąt sześć złotych, a nie stówkę, no ale również tutaj czerwony, ładny kolor, ładny ogólnie charmsik, no i dzięki niemu wygrywamy bitwę. No i zgarniamy sobie, nie wiem, osiem dyszek profitu, także możemy sobie zrobić delikatny challenge'ik jeszcze od tych dwustu coś złotych do kosy. Od razu wlatujemy sobie na G dwa A case'a, no i Elegant case'a, także skrzynki za około pięćdziesiąt złotych, no i kurczę, ta hyper bestia może niestety nam delikatnie zepsuć nasze plany, no i tak się dzieje. dwieście złotych wpada na naszego przeciwnika. No i dobra, ostatni challenge'ik od stu sześćdziesięciu ośmiu złotych do kosy. Tym razem lecimy cały czas na underdogach, no i na bitwach ulepszonych, także no ile tutaj możemy sobie wrzucić birthday cake'a, oj przepraszam, duck case'a, tutaj wszystkie skrzynki w sumie za czterdzieści dwa złote. Zrobimy sobie takie delikatne porównanie, no i damy, dobra, nawet na cztery osoby może to być. Wiadomo, kto nie ryzykuje, ten szampana nie pije, już tutaj to mówiliśmy dzisiaj, także zobaczmy, jak to wszystko wyjdzie. Pomijamy bota Isamu, no bot Isamu jest naprawdę ostatnio tragiczny na tych underdogach, także więcej chyba nie będziemy go dodawać, przynajmniej przez jakiś czas. Zobaczymy, czy to będzie miało wpływy tutaj, że będziemy dużo więcej wygrywać, ale zobaczcie, bot Alex z ulepszonej skrzyni za czterdzieści dwa złote, dziewięć dyszek, tutaj sto szesnaście, także przebija bota Alexa. Tutaj kolejna emeczka, no kurde, C S G O Skins naprawdę dzisiaj przeepicko sypie. No wiadomo, nie w każdej bitwie, ale trzeba tutaj wybrać dobry tryb, no i mamy czterysta trzydzieści osiem złotych, także no koska prawie zrobiona ze stu sześćdziesięciu ośmiu, brakuje nam tylko tyle, tylko, czekajcie, tylko tyle, żeby zdobyć koskę, także robimy kolejną bitwę na szybko, wlatujemy sobie może nawet na takie Jester mody na trybie Underdog. Jest to na cztery osoby, także no dużo bardziej ryzykownie, no ale trzeba spróbować. Jakoś mnie tutaj podkusiło, no i mamy digielka za trzysta złotych. Jeszcze tutaj dwa Jester mody do końca, no bot Michael nie popisuje się, no i zostaje na szarym końcu, ale i tak tutaj wszystko może się pozmieniać, no mogło się tutaj pozmieniać.
Mogło, ale niestety się nie pozmieniało. No i bot Michael zgarnia trzysta sześćdziesiąt pięć złotych. Robimy kolejną bitwę, tym razem wlatujemy tylko na trybach standardowych. Było już naprawdę blisko, żeby zrobić tą kostkę, ale niestety, no jak zwykle musiało nam tutaj wszystko zepsuć. No i weźmiemy sobie tym razem skrzynki za pięćdziesiąt osiem złotych, no i osiemdziesiąt groszy. Trzy skrzynki takiej samej cenie, także również tutaj będzie taki delikatny teścik. Testujemy, które skrzynie w danym przedziale cenowym są najlepsze, które tutaj sypią najlepsze skiny. Mam nadzieję oczywiście, że odcinek Wam się podoba. Jeśli tak, to możecie zostawić łapeczkę w górę. No i napiszcie mi proszę, czy ta jakość jest delikatnie lepsza, czy zauważyliście w ogóle różnicę, czy nic nie widać. No ale mam nadzieję, że to coś przyniosło. No bo siedzę tutaj, kminię jak tutaj, żeby, no żeby po prostu to lepiej dla oka, żeby dla was to lepiej wyglądało. No i kurczę, chciałem wygrywać jakieś tutaj bitwy, ale bot Michael, nie wiem, coś z tymi botami jest nie tak, coś oni tutaj za dobrze dropią. Wiadomo, jest to wszystko losowe, ale kurczę, denerwuje mnie to. Także jeszcze sobie zrobimy tutaj bitwę ostateczną. Będzie to Toolbox Case, no i może Neon Case'ik. Bardziej mi się podoba ten Neon Case niż Plague Case, może ze względu na to, że jest bardziej kolorowy, ale na to sobie obstawimy w tym odcinku. Także jeszcze ostatnia bitwa. Będziemy robić bitwy, znaczy odcinki tak mniej więcej po jedenaście dwanaście minut, no bo tak pisaliście, że jest niby dla was najlepiej, najwygodniej. Tutaj ziomeczki wbijają od razu, fakeny pokazują, także miejmy nadzieję, że przegrają tą bitwę, no i bardzo dobrze, bardzo dobrze. Także pozdrawiamy oczywiście, no i lecimy na tutaj może jakieś skinki z Case Battle wypłacimy. Dzisiaj do zgarnięcia będziecie może mieli taką A W P-kę Duality, coś takiego, albo takiego gloczka w sumie Wasteland Rebel. Zobaczymy, ile on jest warty, dwadzieścia dwa złote, także będzie idealnie. No i jeszcze sobie tutaj weźmiemy może jakąś koskę. Dobra, mamy tutaj sporo kosek, także weźmiemy sobie tysiąc dwieście złotych. Polecimy na porcelanową skrzynię na dwie osoby. No i tak sobie zakończymy ten odcinek, także na grubo. Kurde, no coś mi tutaj nie chce przewinąć, dwa razy przewinąłem. Nie stać nas na skrzynię, o Boże, brakuje nam tylko dwie dychy, także musimy się tutaj uszczęśliwić Amethyst Case'em. No i dodatkowo do niego dorzucić może Luxurious Case'a, no fajnie by było do niego dorzucić, ale nie stać nas, także zakończymy to sobie tymi dwoma skrzyneczkami. Gold Era Case, no i Amethyst Case. Tutaj pewnie wbija do nas jakaś malma, no i miejmy <laughs> nadzieję, że Amethyst Case nas nie zawiedzie. No o to mi tylko chodziło, żeby ta skrzynka za osiemset coś złotych dała coś porządnego. Nie wyszło, ale w końcu coś tam jeszcze wyciągnęliśmy ze zwrotu, także pozdrawiam, no i życzę oczywiście wam miłego dnia. Zapraszam jutro na odcinek, jutro będzie dużo mocniej. Możemy sobie zrobić w sumie od punktów eventowych do kosy, także siemano.